Siemanko wszystkim. Zacznę od tego, że jadąc w niedzielę do Warszawy, na story wrzuciłem naklejkę z pytaniami, w której niestety odpowiedziałem tylko na jedno pytanie, a to ze względu na to, że reszta pytań była typu, czemu mnie nie ma na filmach, czy będę nagrywał z kamerzystą. Wtedy na nie nie odpowiedziałem, dlatego odpowiem na nie w następnym story. Jak zauważyliście, nie ma mnie na filmach od około 4 miesięcy, a to wszystko za sprawą tego, że od nowego roku postanowiłem totalnie odciąć się od nagrywania z kamerzystą. Filmy, które tam były, rzeczy, które się na nich działy, szły po prostu za daleko. Ja sam nie powiem, bo sam brałem udział w różnych filmach, ale dla dobra ogółu postanowiłem to przerwać, no i nie brnąć w to, nie być na tym kanale. No. Reasumując, nie będzie mnie na kanale, jak widać innych rzeczy też tam nie będzie, nic nie będzie. Nieważne, robię swoje rzeczy, na nich się skupiam. No i jeśli macie jakieś pytanka, to możecie je śmiało tutaj zadawać.
Powiem wam nie. Kochani, następna szokująca sytuacja. Kamerzysta został zatrzymany przez policję i doprowadzony do prokuratury, gdzie mu postawią zarzuty. To jest szok. Cała trójeczka. I Push Barbera, i Wiolkę, i jemu. Ja wam powiem tak, ja sobie wczoraj myślałem na ten temat, nie? Wiecie co, ja doszedłem do wniosku, że kto z kim przystaje, takim się staje. Ja pamiętam, jak my nagrywaliśmy, był szofer, był Olejnik, był Błażej, był Kubańczyk, stary kamerzysty. Nagrywaliśmy, filmy były fajne. Coś tam czasami gdzieś tam nas ponosiło, bo to wiadomo, ułanska fantazja nie ma granic, ale nie działy się takie rzeczy, nie? Ja sobie przemyślałem, bo ja byłem u niego rok temu gdzieś, nawet mniej, i mu powiedziałem, zaczynasz sobie wziąć tą Wiolkę, bierzesz sobie tego dredziarza, to przecież wszystko patologia jest, przecież ten dredziarz też kręcił, co zrobi tam dla tego fejmu i w ogóle. Po roku czasu ja się dowiaduję, że gościu kręci spowiedź, że jest ćpunem, że jest... Uuu, powiem wam, kamerzysta, szykujcie cebulę, będziecie mu cebulę wysyłali, nie? Cebulę. Ale to, ja nie będę komentował tego filmu, nie? Bo dla mnie ten film to jest po prostu frajerski. Najbardziej frajerskie to było to, jak klejem kazał typowi sobie posmarować ręce. Przecież on może mieć jakieś tam coś ze skórą, on może mieć blizny. Przecież, no nie wiem, ten idiota, ten kamerzysta, przecież jest tam napisane unikać skóry. Nie, w ogóle Manemu coś siadło na banie. Manemu coś siadło na banie, ale sądzę, że ulica go zweryfikuje. Na pewno jak ja go spotkam, powiem wam, że jak on mnie zobaczy, to on będzie dawał dęba, bo on się mnie boi. On mnie unika, bo on się mnie boi, tak wam powiem. Taka jest prawda. On się mnie boi, bo wie, że jestem od niego mądrzejszy, inteligentniejszy i silniejszy. Pozdro.
Witam, witam z rana. Słuchajcie, z racji, że prawdopodobnie moje marzenie na dokończenie płyty już tak stuprocentowo jebło w gruzach i to się już kurwa nie stanie. Chciałbym was przeprosić po prostu. W imieniu swoim i też w imieniu kamerzysty, ale on oczywiście pewnie tego nie zrobi. W każdym razie, no, słabo wyszło. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby wyszły w końcu jakoś te piosenki, po prostu, żeby je wyszły. Nie wiem, co ja mam wam powiedzieć. Sami widzicie, że to wszystko całkowicie idzie w złą stronę. Po mnie już Uber podjechał. Wstyd.
Osób chce poznać moją pozycję w całej dramie, która się teraz dzieje. Powiedziałam wcześniej, że to jest patola i że się od tego odcięłam i tak jest, kanał zszedł na bardzo patologiczną drogę i ja się od tego odcięłam. Ale nie będę się dalej wypowiadać, ponieważ uważam, że to nie jest moje miejsce. Wszyscy i ich matka się teraz wypowiadają, no bo wiadomo, można sobie nabić fame, ale w mojej karierze, powiedzmy, w internecie nie o to chodzi, więc ja się nie będę na ten temat wypowiadać, nie będę nic więcej mówić, więc możecie się mnie przestać pytać po prostu, bo ja nic więcej o tym nie powiem, bo to nie jest moje miejsce i nie mam aż tak silnych uczuć co do kamerzysty, żeby tutaj próbować go udupić albo bronić, więc moja pozycja jest neutralna.
I Bestię, Króla Lwa, Krainę Lodu. To są takie moje ulubione. Wiedziałam, że to pytanie padnie i padło kilkanaście razy, odkąd udostępniłam możliwość zadawania pytań. Nie będę się na ten temat jakoś wypowiadać. Powiem jedno. Od życia dostajemy to, na co sobie zapracowaliśmy.
Puszek, gdzie jest Tobiasz? Gdzie jest Tobiasz? Nie ma Tobiasza, bo ta oto pani... Dlaczego, powiedz mi, dlaczego nie ma Tobiasza?
No bo mama nie chciała oddać, znaczy babcia jego nie chciała go oddać.
Jak to? Ale ty jest...
Nie chciała.
Nie chciała?
Nie chciała.
I przez ciebie Pusiu się nie ma czym bawić i z kim bawić. Nie, biedny. O, jak ładnie. Pusiu. Pusiu. Gdzie ty? Stęskniłeś się za mamusią. Ale w ogóle jaki on duży. Ty, Kaśka, widzisz, że on przytył?
Widzę.
Większy jest. No przyznaj mi, że to jest większy.
No już wygląda jak taki dorosły piesek.
Taki Shiba Inu. Mama cię przytuczyła, widzę, co? Mało jedzenia tam chyba nie miałeś.
Kasiu, który jest teraz?
18 kwietnia.
18 kwietnia.